Witajcie w dzisiejszym odcinku to, co lubimy najbardziej, czyli jedzenie. Zaczynamy oczywiście od śniadania, ale czy jest najważniejsze, to się zaraz przekonacie. Co mamy jeść, kiedy mamy jeść, kto ma co jeść, bo jeszcze musimy, tam jest dużo, dużo podziałów, także zostańcie z nami.
I zostańcie z nami do końca, ponieważ mamy dla Was niespodziankę i jeszcze coś ekstra na sam koniec.
Witajcie dzisiaj to, co lubimy najbardziej, więc w końcu y, zawsze opowiadamy, że najważniejszy jest talerz, najważniejsze jest jedzenie i dzisiaj w końcu pokażemy Wam ten pierwszy talerz, czyli zaczynamy od śniadania. Grzegorz, mówi się u nas, że nasze śniadanie jest najważniejsze, chyba w naszej kulturze, nawet od kilku lat jest też taka moda, że najważniejsze to jest dobre śniadanie, a czy w Ajurwedzie też jest takie najważniejsze? Czy to najważniejszy posiłek?
Jest punktem wyjścia, jeśli chodzi o nasz poziom energii, który powinniśmy utrzymać do tego głównego posiłku, czyli obiadu, ale nie jest najważniejsze z tego poziomu, że musimy zjeść przed wyjściem z domu. Jeżeli nie jesteśmy głodni, w Ajurwedzie jest zasada generalna. Jeżeli człowiek nie jest głodny, to nie powinien jeść, bo być może mamy zasób energii, który nie em, powoduje, że powinniśmy e, zjeść posiłek. Jeżeli mamy, organizm nam sam dyktuje, że e, możemy posiłek ominąć, zróbmy to. Cudowna rzecz, ponieważ być może, że układ pokarmowy potrzebuje e, lekkiego e, odpoczynku, odpoczynku, więc nie powinniśmy zmuszać się do jedzenia śniadania, aczkolwiek jeżeli jest to w naszym rytuale i porządku i chcemy, mamy zamiar, jedzmy to śniadanie z pewnymi zachowaniem pewnych reguł.
I, i ta reguła, że to, to nie znaczy, że nie jemy śniadania, ale za to wlewamy w siebie cztery kawy z cukrem i mlekiem, bo to już jest śniadanie.
To nie jest śniadanie. <laughs> To nie jest śniadanie. W pośpiechu chcemy coś chwycić, kubek kawy i jakaś nieszczęsna słodka drożdżówka, czyli węgle z tłuszczem i cukrem. Coś katastrofalnego, co dostarcza nam jedynie, podnosi nam poziom cukru we krwi, a nie dostarcza nam odpowiednich składników odżywczych, więc to nie jest dobra ścieżka.
Mhm. To o której zaczynamy jeść śniadanie? O której najlepiej zacząć?
Śniadanie powinno być zjedzone między godziną siódmą a dziewiątą. Najlepiej, jeżeli to się stanie do godziny ósmej. Czyli w okresie kafy, kiedy mamy zmniejszone zdolności trawienne, ale nie później niż o godzinie dziewiątej. Czyli to jest taka naj, najbardziej optymalna pora.
I od czego zaczynamy? Bo właściwie y, u nas w naszej kulturze i generalnie y, lubimy od kanapki, coś na zimno, coś na szybko. Y, Czy to jest też w ajurwedzie dozwolone?
Medycyna ajurwedyjska wspomina o tym, że powinniśmy się karmić, tak? O tym mówiliśmy w poprzednich naszych spotkaniach.
Mhm.
Jest to budulec. Powinniśmy dostarczać sobie energii życiowej i śniadanie powinno wywołać w nas wzmocnienie. Poczucie, że do południa mamy wysoki poziom energii i świetnie dodajemy sobie takiego entuzjazmu. Nie powinno nam się zrobić ciężko po śniadaniu. To jest, to jest podstawowa rzecz. Spróbujcie za, spróbujmy zaprojektować sobie taką próbę, żeby zjeść kilka różnych śniadań i zaobserwować, jak się po nich czujemy. Często po śniadaniu zbyt ciężkim, właśnie nasyconym węglowodanami, chlebami, kromkami, pieczywem, chlebem, który często nie jest prawdziwym naszym podstawowym tym budulcem, czujemy się ciężko. Zjedzmy coś innego, więc za chwilkę powiem o tym, co można faktycznie wpleść w to śniadanie a, i co daje kopa. A o tym, co daje kopa, powiem na samym końcu, ponieważ mam dla Was pewną niespodziankę z pewnym przepisem, który wybitnie um, będzie sprzyjał podniesieniu energii.
Więc co, co serwujemy na to śniadanie?
Ponieważ pierwszy posiłek ma wzmocnić agni, czyli ogień trawienny, a nie nas obciążyć, dodać nas, nam trochę energii, takiej wystarczającej do tego, żebyśmy się do południa dobrze czuli, ponieważ wtedy mamy najważniejsze rzeczy do załatwienia i nie powinniśmy być obciążeni, a jednocześnie głodni. Więc w, w związku z tym, że godzina siódma, ósma możemy przyjąć ten pierwszy posiłek, powinniśmy, zanim zjemy, nawodnić się i pobudzić nasz układ trawienny do właściwego trawienia. Czyli pierwsze obowiązkowo ciepła woda, czyli szklanka lub dwie ciepłej wody, która będzie stanowić dla nas potężny zastrzyk też energii, ponieważ powinniśmy się nawodnić. Nie zapominajmy.
No tak około piętnaście minut przed posiłkiem.
piętnaście trzydzieści minut, zanim wykonamy toaletę, zanim wykonamy inne rzeczy takie po, po przebudzeniu, to zaraz po przebudzeniu, po, po toalecie napijmy się po prostu wody. I wtedy możemy przygotowywać się do wyjścia, a przed wyjściem zjeść śniadanie. Absolutnie wtedy nie jest czas na kawę, na, na wodę z dodatkami, które uruchamiają po, po ten metabolizm w organizmie, proces metaboliczny.
Mhm.
I śniadanie nie powinno być za ciężkie. Więc jeżeli mamy mówić o e, składnikach, tak?
Tak.
Skupmy się na składnikach, to mamy dwie możliwości. Możemy iść w te, które mówi, o których mówi precyzyjnie książka kucharska ajurwedyjska, ale też wiele osób może się odnosić do naszego, naszej szerokości obszaru geograficznego i produktów, które są dostępne u nas. I tego się powinniśmy trzymać, bo, bo nie sposób traktować śniadania po azjatycku za każdym razem, każdego dnia, albo ktoś mówi, no ale ja żyję tutaj i ma rację. Więc traktujmy to śniadanie według standardów, które są dostępne, produktów, może nie standardów. Więc
Więc niekoniecznie ryż, ale na przykład kasza jaglana, bo jest tutaj stąd.
właściwa, dokładnie, jest lokalna, jest odżywcza, jest lekka, jest dobra dla osób o konstytucji pita czy kafa.
Mhm.
Owsianka, czyli czy orkisze łamane, które możemy rano sobie przygotować.
Mhm.
Gotowane jabłka, gruszki, owoce też mogą być uzupełnieniem, ale gotowane bardziej niż surowe. Pytanie co do przykładowo jajek. Jajka też, absolutnie, tylko zwracajmy uwagę na ich pochodzenie.
Mhm.
Jednak te marketowe nie należą do tych gwarantujących nam jakość, prawda? Jeżeli już, to ugotowane niż smażone.
Czyli, czyli zawsze, gdy y, też mówię, że mleko jest też bardzo ważne i bardzo pożywne, czyli mleko, jajka, to też sprawdzamy, jakie jest pochodzenie po prostu tych produktów.
Nabiały. Absolutnie. Mówiliśmy o tym słuchaczom, że mleko świeże, nie, nie, nie kartonowe, nie kartonowe.
Nie z kartonu.
Nabiał, sery na śniadanie, owcze, kozie, biały ser. Pamiętajmy o tym, żeby one były świeże i jak najmniej homogenizowane czy zapakowane w sposób gwarantujący im długie przechowywanie. To jest istotne i one wtedy będą lżej strawne. Pijmy ciepłe do śniadania, herbaty ziołowe. Unikajmy herbat fermentowanych, do których należy czarna herbata. Warzywa, możemy pochrupać warzywa. Absolutnie surowe warzywa, nawet dla doszy wata, podczas śniadania są odpowiednie, jeżeli nie są permanentnie stosowane każdego dnia i w dużej ilości. Pamiętajmy o tym, żeby warzywa liściaste, które nie są odpowiednie dla niektórych dosza, były zawsze skropione cytryną i polane dobrą oliwą. To stanowi o tym, że one będą dobrze trawione i, i wchłaniane. Liście zielone, prawda, czy też prażone ziarno typu e, biały sezam, czy ziarno słonecznika, czy ziarno, czy ziarno dyni, pestki dyni, a orzechy absolutnie na śniadanie wybitnie służą na koniec śniadania, dlatego że subtelna różnica.
Orzechy.
Jeżeli pochłaniamy po, posiłek, to te najcięższe rzeczy, które wymagają najdłuższego procesu trawienia, zjedzmy na końcu.
Mhm.
Nie zaczynajmy od nich, bo one jednak się układają w żołądku. I to jest taka kultura, wyższa kultura jedzenia, która sprawia, że dobrze się czujemy. I fajnie jest, kiedy nagle do południa nie czujemy głodu, jesteśmy nasyceni, nie mamy zachcianek, a jednocześnie mamy energię. Wspaniale, dostrzeżcie te, te chwile i zapamiętajcie, wtedy wróćcie, co jedliście. Jeżeli taki posiłek dzisiaj się pojawił, to trzeba go zapamiętać, zanotować i wracać do niego. Im częściej, tym lepiej, bo na tym od tego zależy nasze samopoczucie, prawda?
No właśnie, wspominałeś też o doszach, więc w jaki sposób też dostosowujemy śniadanie do konkretnych dosz, na co powinniśmy zwracać uwagę?
Zanim może jeszcze doszę, to uzupełnijmy te składniki, bo chodzi też o tłuszcz, który będzie towarzyszył w naszej diecie śniadaniowej.
Mhm.
Ghee, które, czy masło klarowane u nas bardziej popularne zwane, czy też przypraw sporo, które będą sprawiały, że po, posiłek będzie lepiej trawiony.
No właśnie, tłuszcze, a my często właśnie unikamy tych tłuszczy, żeby jak od, wszystko odtłuszczone musi być.
Tak, w postaci nabiału chociażby, jeżeli to ma być ser, to niech będzie tłusty ser, biały, czy owczy, czy kozi, prawda?
Mhm.
Czy też kiełki, świetne uzupełnienie kiełki, żywe, z żywego budujemy żywe tkanki, z martwego niewiele będzie dobrego w naszym pożytku, w naszym ciele. Sezonowe warzywa, pamiętajmy o nich, po prostu pochrupać, czy seler naciowy, czy biała rzodkiew, czy czarna rzodkiew skropiona octem jabłkowym, polana odrobiną oliwy. To są wybitne składniki na śniadanie, posypane czarnym sezamem, czy prażonym białym, który jeżeli jest prażony, jest lżej strawny, a bardziej przyswajalny, a jednocześnie bardzo odżywczy, bardzo odżywczy. Przypraw sporo, herbat ciepłych. Popijajmy, dojadajmy.
Mhm.
Mamy wyjść z tego zadowoleni, nasyceni, ale nie obciążeni jedzeniem. Wówczas jest super sytuacja do południa.
Idziemy już do dosz, Grzegorz.
<laughs> To dość, Grzegorz.
Czyli wata.
Tak, wata potrzebuje posiłków ciepłych, nawilżających i uziemiających, jeżeli chodzi o śniadanie.
Mhm.
Więc mogą to być owsianki, mogą, może to być kasza jaglana, prawda? Może być to gotowane jabłko czy gruszka, ale gotowana, nie surowa.
I to pierwsze, co już ci przerwę, co mi się nasuwa, ja nie mam czasu.
I
My nie mamy czasu rano, Grzegorz, żeby to robić.
no i co z tym zrobić? No i co z tym zrobić? Są metody, współcześnie można sobie poradzić z tym, mając na uwadze czas, żeby rano nie gotować, nie stać przy kuchence, nie przygotowywać. Zróbcie takie doświadczenie. Zalejcie sobie owsiankę wieczorem wodą przegotowaną, niedużej ilości, tak żeby ziarno nabrało tej, tej, żeby napęczniało z tej wody. I do tego można odrębnie namoczyć właśnie daktyl, rodzynki czy orzechy, migdały, nocna owsianka.
No właśnie, takie nocne owsianki się nazywają, jest mnóstwo, mnóstwo takich przepisów.
I wówczas rano wstajemy, przelewamy te orzechy, rodzynki, przepłukujemy, a owsianka jest gotowa. Wręcz można ją zjeść nawet w ten sposób na surowo nie gotując, dodając jedynie miód czy przyprawy, cynamon, kardamon, jakaś, jakieś inne przyprawy korzenne według upodobania, czy goździk. A, a i do tego jako dodatek orzechy namoczone. No doskonała, energetyczna pożywka na, dla naszego ciała na kilka godzin do południa.
Lub szybko podgrzać i też żaden problem.
Tak, albo podgrzać, żeby, jeżeli, jeżeli to wata, to powinna podgrzać, żeby zjadła ciepłe. Pita potrzebuje, osoby o, o, o konstytucji pita potrzebują chłodzącego i lekkiego, lekkostrawnego śniadania. Tym bardziej, że pipa, pita jest <laughs> w takim pośpiechu i potrzebuje szybko coś chwycić, łyknąć, a jednocześnie zadbać o siebie, niż w, w pośpiechu zjeść coś po drodze czy wypić kawę. Więc jakiś koktajl na bazie mleka migdałowego z bananem czy daktylami namoczonymi, czy jaglanka ugotowana.
Czyli, czyli chłodzące, czyli banan, mleko kokosowe, to są takie chłodzące. Miętowa herbata na przykład, coś z miętą.
Na śniadanie nie do końca. Nie, miętowa herbata przy tego rodzaju śniadaniu nie jest konieczna.
Mhm.
Mleko kokosowe, tak, kolendra jako liście do, do talerza bogatego w warzywa jak najbardziej.
Kolendra chłodząca też. Mhm.
Jeżeli mamy do czynienia z porą letnią, tym bardziej, tym bardziej.
Mhm.
Sałatka ze świeżego ogórka czy sezonowych warzyw, z kiełków fasoli mung, kiełków lucerny czy liści.
Akurat, akurat Pita ma tutaj ułatwione zadanie, jeśli chodzi o śniadanie, bo wszystko, co zimne, będzie dobre dla niej.
Tak, pod, tak, tak, tak. Zielone do chrupania i surowe, bo pita absolutnie może konsumować surowe rzeczy bez ograniczeń.
A kafa?
No i w przypadku kafy również owsianka, ale może z tą różnicą, że nie na mleku, mhm. nie na mlekach roślinnych czy, czy mleku tradycyjnym krowim, tylko na wodzie. Z imbirem, cynamonem, czy też jabłka gotowane, można je przygotować po prostu wieczorem, a tylko rano podłączyć. Świetne połączenie z odrobiną miodu.
Czyli też raczej na ciepło, raczej coś takiego sycącego, bardzo przyprawionego.
Kafa potrzebuje lekkiego, ale pobudzającego i rozgrzewającego, czyli tu jeszcze więcej przypraw niż w przypadku waty czy, czy
Mhm. Ale za to mniej tłuszczu niż wata, bo wata powinna więcej.
No zdecydowanie, już na samym mleku oszczędzamy na tłuszczu i mniej nabiału serów, które są obciążające.
<laughs>
Sery żółte są ciężkie, więc odradzałbym tego rodzaju sery na śniadanie. No i szczególnie odradzam ciężkie rzeczy typu drożdżówki pieczone z rana w marketach, które są o, ta, ta.
A kafa uwielbia takie sprawy rano <laughs> uskuteczniać. Tym bardziej, że kafa też ym, często rano pomija to śniadanie, i, ale może czy nie może, czy powinna na siłę jeść, bo ona zazwyczaj rano nie jest głodna.
Jak wspomniałem, nie jemy, kiedy nie jesteśmy głodni.
Mhm.
Jemy, kiedy jesteśmy głodni. Jeżeli przeczekaliśmy głód to nie jemy opóźnionego, zaległego posiłku. Dlatego, że ten posiłek będzie zalegał w żołądku do czasu kolejnego ognia trawiennego, kiedy będziemy mogli go strawić. Więc to jest bazowa rzecz. Jemy tylko wyłącznie wtedy, kiedy jesteśmy głodni. Jeżeli poczujemy głód, natychmiast sięgajmy, bo wtedy mamy tą siłę trawienia i sprzyjające okoliczności do tego, żeby się na, nakarmić.
Podsumowując już, yy, chciałabym zapewnić, że może nie ma tutaj yy, konkretnych przepisów, ale na pewno je Wam zaserwujemy, bo stworzymy e-booka z konkretnymi przepisami również pod kątem dosz. Są one do pobrania yy, tutaj pod tym odcinkiem, więc można wejść na naszą stronę, pobrać go bezpłatnie yy, i, i zacząć sprawdzać właściwie, jak się czujemy.
Obserwujmy się, tak, obserwujmy siebie, analizujmy to, jak się czujemy po posiłkach i potem, o, tu było ekstra, a tu było źle. Nie idźmy w to, co było źle, chociażby nam to smakowało, czy było na stole. Sięgnijmy po to, co jest naszym prawdziwym pokarmem i po czym czujemy się do obiadu usatysfakcjonowani.
Dokładnie, dokładnie.
No.
Super. Dzięki, Grzegorz.
Dziękuję, dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Pozostańcie w zdrowiu.
Grzegorz, jeszcze niespodzianka. <laughs> Dogrywamy niespodziankę, bo się zagadaliśmy i nie powiedzieliśmy o tej twojej niespodziance.
Tak, tak. Tak, dla osób, które chcą zauważyć, jak wiele można sobie dodać energii, odżywić się, nakarmić i mieć y, ekstra kopa do południa, nie jedząc tradycyjnego śniadania. Podam Wam przepis. Świetna rzecz na budowanie ojas. Ojas jest podstawową energią w naszych komórkach, energią życiową. Przepis polega następująco. Poprzedniego dnia namoczcie proszę pięć orzechów nerkowca, pięć migdałów blanszowanych, pięć orzechów włoskich, garść rodzynek albo trzy daktyle.
Tak.
Namoczcie je. Następnego ranka przepłuczcie to wszystko i zblendujcie razem z mlekiem. Jeżeli ktoś nie ma mleka świeżego e, krowiego, niech to zrobi z mlekiem e, roślinnym. Do tego trzeba dodać e, szczyptę kardamonu, cynamonu czy innych przypraw korzennych i łyżeczkę miodu.
Mhm.
I taki napój spożywajcie przez pięć dni. Zobaczycie, co się wydarzy.
Ja potwierdzam, ostatnio byłam tydzień na tej kuracji, totalna petarda.
Rewelacja. Rewelacja. Będziecie chcieli częściej. Nie potrzeba kombinowania z przy, przygotowywaniem śniadania w lodówce. Proste są.
I lekko podgrzewamy jeszcze. O, właśnie.
Tak, tak, dla waty przede wszystkim. <laughs> Tak, ale blender każdy ma i zblendujcie.
To jest niespodzianka.
Petarda, petarda.
Jest niespodzianka, a to coś ekstra to oczywiście nasz e-book, także ściągajcie e-booka i też e, róbcie przepisy, które, które tam sobie załączyliśmy dla Was specjalnie, także zapraszamy e, też do komentowania, jak tam Wam idzie z tym, e, z, z obserwacją samego siebie i czy widzicie różnicę.
Z obserwacją. Z obserwacją, tak. Jeśli wam się to spodoba, dodajcie. Zobaczycie, co się wydarzy.
Do zobaczenia!
Pozostańcie w zdrowiu.